Nalałem wody jeszcze.
Co robimy? Dobra. Już to robię.
Dobrze, MateLeLe, dobrze. Nie, ta, dobra. Dobra, chuj. Lele, czekaj do prostej, czekaj do prostej. Brawo, brawo, brawo. On chyba na softach jedzie teraz.
Ty nie pokazuje mi, ile litrów mam wlać.
70.
A softy?
A ja nie 100?
Co? Na softy to 63.
A nie. A.
No ja 7 sekund jestem, więc wiesz.
To git.
No, akurat widzisz.
Ja 8. Ja mam teraz softy.
Tak, softy miałeś. I 60 tam 3 litry.
Mam 68 tylko.
No to sobie zaoszczędzisz paliwa i pojedziesz 9 kółek na softach.
No, dobra.
Znaczy jak dasz radę, nie? No, 2% mam.
Na super softy 70.
Tak, bo jedziesz 9 kółek i masz oszczędzać. O, 1%? Może 0 będzie. Był 1%. Fajnie, że te pity są takie długie, to się napije wody.
Nie no, opon nie zmieniłem, ja pierdolę.
No, brawo, brawo.
No już chuj, jadę na softach.
Wolę mieć trochę więcej.
Dzięki.
Tam nie stracę dużo. O kurwa, 3%.
O, Bartek też w boksie.
2. 1.
No, zjechałeś? Udało się?
Zjeżdżam. Ty, żebym ja nie przekroczył. Mam 0. Ale nie pękła.
To pęknie przy wjeździe.
0, już jestem.
Dobra.
Darmo.
No to ładnie. Dobra, jest okej.
Mam nadzieję, że nie będzie drive-thru. Kurwa.
Kurwa, 180 zrobiłem, jak zjeżdżałem do pitu.
Drive, ja pierdolę. No to rip.
Nie rip, bo punkty są.
Rekady jeszcze box?
Co?
Zjechał.
A może chce fast lapa?
Nie opłaca mu się. Dwie pozycje. Nie, pozycję stracił chyba. Dwie.
To mu Benettony kazały. Nie, nie wiem, nie wiem. Może karę miał, nie wiem.
Albo opon nie zmienił dobrych.
Tak jak ja.
Może. Dzięki, Peter.
Peter jest wyciszony.
No dobra, ale mu podziękowałem. Powinienem mu światłami mignąć, nie? I...
Niech on zespinuje, proszę.
A,
Czemu TheAM jest piąty raz w boksie?
Nie wiem. Ej, chłopaki, bo Sauber konstruktorkę wygrywa. A Ben...
Czemu Rakady ma DNF?
Nie wiem, a Benetton się pałę. Serwus.
pewnie się wycofał.
Forza Sauber, Forza Sauber, Forza Sauber, Sauber, Sauber.
Jebany gówno. Tor chujowy.
Dobra, MateLeLe, jesteś mistrzem ze mną.
Tak.
Ej, to jak jesteś mistrzem, to możesz mi oddać pozycję.
Ale gdzie?
Nie.
Dzięki.
Może <laughs> mogę ci dać kod do Minecrafta, jo?
O.
No to co, dziękuję wszystkim zgromadzonym przed odbiornikami.
Ty pierwsze wrzuć mące, a nie.
No wrzucę, jutro będzie Monza, czyli w poniedziałek, 10 września.
Subskrybujcie Pieczyka.
Powiedz, subskrybujcie EmPiDiego.
Nie, jak mi dasz kod do Minecrafta.
Dobra, to ci dam, ale powiedz.
Dobra, subskrybujcie EmPiDiego.
<laughs> Nie dam kodu, dobranoc.
To się wszystko nagrało.
No ja wiem.
I to podwójnie nawet.